Raz, dwa, trzy.
Żaden z państwa nie ma nakazu na to, żeby wejść.
Do widzenia. Raz. Raz. Już was kurwa nie widzę.
Nakazem nie musimy mieć nakazu, proszę państwa.
No to już.
Pani nas zaprosiła.
Nakaz macie? Nakaz macie?
Bez wezwania nie.
No to co? Nakaz macie?
Druga pani.
A dzisiaj nie trzeba nakazu.
Wyjazd mi stąd. Wyjazd macie. Kurwa, proszę mi nakaz pokazać. Już.
Zaraz wrócimy z policją, nie ma problemu.
No to zapraszam. Zapraszam. Już. Wyjazd mi stąd. Ja jestem właścicielem firmy, a nie wy... domu, a nie wy kurwa mi właściciel.
Słuchaj młody, tutaj policja Miękinia tutaj jest.
No to już, czekam. Czekam.
Posterunek policji w Miękini. Proszę pana, w dzisiejszych czasach to jest wstyd tak trzymać zwierzę, które umiera panu w budzie, a pan nic z tym nie robi.
Proszę panią.
Naprawdę, nie stać pana na leczenie, chcemy panu wyleczyć tego psa, a pan nie chce się zgodzić.
Nie wyleczycie mi tego psa, ani nic.
Nie, bo pan woli patrzeć, jak on umiera w budzie, tak?
Proszę panią, wie pani mi co?
No co, proszę pana? No ale co?
Niech się pani wpakuje w to auto i niech pani mi stąd jedzie.
Nie, proszę, szukaj numer na policję tutaj do Miękini.
Czekam na policję. No już, już, no już.
Posterunek policji w Miękini. 71. Nie, pana córka nas zaprosiła.
Mhm. Ze Strowa się nie zaprosiła.
71. Bez pozwolenia nie wchodzimy, pytaliśmy i czekaliśmy.
Mhm.
Błąd jest.
300, mhm.
No, córka nie jest właścicielem tej posesji, tylko ja.
Ale powiedziała, że jest właścicielem psa.
Nie, ja jestem właścicielem psa.
Nie, córka powiedziała, no to ilu ma
Ja jestem
No to proszę
właścicieli?
właścicielem psa.
otwierać drzwi, no.
No to tylu właścicieli, proszę pana, i nikt nie jest w stanie się za...
Ona jest tamtej małej właścicielem, a nie ja.
87, dobrze. No to dlatego...
No to więc, do widzenia.
Do zobaczenia za chwilę.
No, do zobaczenia. Tak. Kurwa. OCHRONA kurwa zwierząt się znalazła. Ludzie umierają, a wy kurwa w chuja lecicie.
Zwierzęta też umierają.
Tak, umierają. U mnie mi jakoś dziwne trafienie umierają. Jak jest chory kurwa i weterynarz go nie chce uśpić, to co? Co wy kurwa zrobicie? Ja nie będę łożył kurwa miliony na psa. Czekam. I zobaczymy. I nie macie prawa tu wejść. Wejdziecie, to was upierdolę. I się kurwa skończyło.
American style.
Czekam.